Od zawsze stawiamy sobie pytania o kontur, przeźroczystość i plastyczność przestrzeni, idei bryły. Prace wielu wybitnych architektów są dowodem, że światło to czwarty wymiar architektury. Jego obecność podnosi walory estetyczne, umiejscawia, kreuje rzeczywistość i podkreśla rangę. Nie ustajemy nad próbami wdrażania nowych technologii. Pracujemy nad doskonaleniem wizji, która przyświeca naszej koncepcji ponadczasowo, ekologicznie, oszczędnie i w jak najlepszej jakości. To jakość jest gwarancją sukcesu. Badamy i nie ustajemy w poszukiwaniach rozwiązań, które mogą być pomocne w dynamicznym rozwoju rynku. Co może wydarzyć się w ciągu 25 lat? Może wyrosnąć wspaniały młody człowiek, świetnie wykształcony, pełen pomysłów i energii tworzenia. Może nastąpić rewolucja przemysłowa od ebonitowego telefonu do smartfona, od żarówki z gwintem Edisona do LED, maleńkiego punkcika światła, wokół którego można zbudować teraźniejszość i przyszłość firmy ES System. ES System to skrót Energy Saving System, czyli energooszczędność. To idea realizowana od pierwszego dnia powstania firmy. To nasza strategia, by każdy produkt był optymalizowany pod kątem zużycia energii. Jesteśmy liderem na polskim rynku oświetleniowym. Konsekwencja, merytoryka, nieustające analizy i praca pozwoliła nam na wprowadzenie do obrotu urządzeń oświetleniowych o wartości ponad 2,5 miliarda złotych. Sprzedaliśmy blisko 16 milionów opraw oświetleniowych. Zwiększyliśmy również zatrudnienie z 3 do ponad 700 osób. Budżet państwa tytułem podatków i innych opłat zyskał 140 milionów złotych. W efekcie produkty ES System w okresie 25 lat dały o 1 400 000 gigawatogodzin mniejsze zużycie energii, co przekłada się na zmniejszenie emisji CO2 o 1 200 000 000 ton. Początek to rok 1990. Wtedy we wrześniu powstaje spółka cywilna ES System z siedzibą w Krakowie. Kolejne lata to budowa sieci handlowej. Na przestrzeni 4 lat powstają oddziały terytorialne. Kolejnym krokiem rozwoju jest przekształcenie w roku 1999 ES System w spółkę akcyjną oraz nabycie 100% udziałów zakładu produkcyjnego Elektrim Wilkasy spółka z o.o. Daje to początek ES System Wilkasy. Datą przełomową dla przedsiębiorstwa jest debiut na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. To dzień 9 marca 2007 roku, a 2 lata później powołana zostaje do życia przestrzeń, w której eksperymentujemy i ulepszamy nasze produkty. To spółka ES System Nowe Technologie, w skrócie NT.
Następstwem takiego działania jest budowa zakładu produkcyjnego ES-System w Dobczycach, otwartego w 2011 roku. W 2012 roku tworzymy nową markę produktu 100% LED.
Światło od zawsze było i będzie częścią naszego życia. Światło dnia, światło najdoskonalszej żarówki słońca jest tym, do czego dążymy. Efektem naszych przemyśleń są skomplikowane systemy sterowania światłem sztucznym, mieszania barw, ściemniania i modelowania. To wnikliwe poszukiwanie rozwiązań technologicznych, tak aby zmniejszając zużycie energii elektrycznej, wytwarzać światło najbardziej zbliżone do ideału. Dzisiaj jesteśmy już bardzo blisko.
Światło jest moją pasją, tak jak ono jestem ciągle w drodze. Liczne spotkania, rozmowy, negocjacje z partnerami to moja codzienność. Niezliczone godziny badań, analiz, wniosków prowadzą nas zawsze w stronę, no właśnie czego? Światła. Posługując się tym wyjątkowym narzędziem, szukamy coraz lepszych i prostszych rozwiązań. To nasza pasja. Dziękuję zatem wszystkim zaangażowanym w to, że udało się nam zrobić tak wiele.
ES-System to przede wszystkim codzienny kontakt z inwestorami, architektami, projektantami branżowymi, lighting designerami, wykonawcami, realizowanymi przez nasze biura na obszarze całego kraju. Każda odsłona obiektu ma wyłonić nowe dzieło, a nieprzewidywalny jego odbiór ma być odkryciem estetycznym i emocjonalnym. W ofercie 25 lat pracy naszych projektantów, konstruktorów, designerów stworzyliśmy ponad 80 tysięcy indywidualnie zaprojektowanych opraw zastosowanych w ponad 300 tysiącach projektów w każdym zakątku kraju. Cosmo, Pathfinder, Gold Tree, Lighting Flowers Monitor, Open LED, Escape, Opposite, Triangle Road Line to przykłady rodzin produktów, które uzyskały ochronę patentową lub jako wzory przemysłowe. Centrala ES-System to serce firmy. Tu mieści się zarząd i strategiczne wydziały, w których rozpoczyna się proces intelektualnej drogi produktu. ES-System Wilkasy to historia polskiego przemysłu oświetleniowego. Tradycja ponad 50 lat produkcji zawsze z marką Wilkasy w nazwie. Kiedyś dziennie zapełniano 7 wagonów z żeliwnymi oprawami przeciwwybuchowymi eksportowanymi do Związku Radzieckiego. Utrata jedynego klienta po rozpadzie imperium i upadku muru berlińskiego, potem krótka przygoda z Elektrimem wymusiła optymalizację procesu produkcji i stanowiło to podwaliny pod nowoczesny zakład produkcyjny, który udało się osiągnąć już pod marką ES-System Wilkasy.
Dziś różnorodne technologie, unikalne w skali branży, pozwalają na wyprodukowanie opraw w dowolnej konstrukcji praktycznie na każde życzenie klienta. Kiedyś pracowało tu 1200 osób, dzisiaj 450, a wolumen produkcji wzrósł wielokrotnie. ES-SYSTEM. Nowe technologie. To zakład produkcyjny powstały w wyniku pracy nad rozwojem technologii LED. Zbudowano go od zera w specjalnej strefie ekonomicznej jako inwestycja w przyszłość. Dziś to perła w koronie, supernowoczesny zakład o doskonałej dynamice rozwoju. To tutaj powstają oprawy oświetleniowe zgodne z ideą 100% LED. Ponad 15 lat temu powstała w Sztokholmie spółka ES-SYSTEM Scandinavia AB. Nowe doświadczenia zapoczątkowały otwarciem się na inne państwa i zaowocowały szeroką współpracą. Dziś to kontakty z przedstawicielami i partnerami biznesowymi w ponad 52 krajach Europy i świata. To wspaniała lista realizacji wielkich projektów oświetleniowych jak Opera w Oslo, lotnisko Changi w Singapurze, nowoczesne osiedle Aarhus w Danii, Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Meksyku, wykuty w skale parking Hampi w Tampere w Finlandii, ekologicznie zorientowana galeria handlowa Skyline Plaza we Frankfurcie, a także wiele innych wspaniałych obiektów. Efektem naszej pracy jest dopiero zaobserwowanie oświetlenia w przestrzeni podkreślanej za dnia i ukazującego się w nowej szacie po zmierzchu, kiedy to światło punktowe i wykreowane przez człowieka pozwalają ożywić wnętrze, bryłę, detal. Sala Ziemi w Poznaniu to opanowanie nad wielką przestrzenią. ICE Congress Center w Krakowie to przedstawienie żywiołu wody. Droga S5 to nowoczesny detal dający bezpieczeństwo. Filharmonia Kaszubska w Wejherowie to struktura przenikania kamienia i wody. Europejskie Centrum Solidarności w Gdańsku to przestrzeń wolności i pracy. Teatr Szekspirowski w Gdańsku to nieboskłon sceny i siły głosu. Galeria Warmińska to ekspozycja kształtów i kolorów. Polin, Muzeum Historii Żydów Polskich, to rozświetlenie skrywanej historii.
ES-SYSTEM. Czym dla mnie jest? 25-letnią przygodą z ludźmi, techniką i jej postępującym rozwojem. To nasz sukces, dzięki któremu mamy swój udział w polepszaniu jakości życia w naszym kraju. 25 lat temu widok morza świateł, nocnego życia miasta był nierealny. Dziś wiemy, jak światło wpływa na samopoczucie i to właśnie inspiruje nas do projektowania coraz lepszych i bardziej oszczędnych urządzeń oświetleniowych.
Light is Life. Światło to życie.